Cześć, czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Game Killer. No i teraz, robaczki, mam ciekawą sytuację. Nazbierałem trochę hajsów z case'ów, e, no i stwierdziłem, a co tam, kupię sobie e, kluczyk zgodnie z namową kolegów, którzy wszyscy ku klu, takie wiecie, mózgi, no nevermind. W każdym razie e, kupiłem kluczyk i mam jednego case, to będzie mój pierwszy e, kluczyk, więc jestem troszeczkę podjarany. Teraz uwaga. Co nam wypadnie, co nam wypadnie? Mam nadzieję, że nie grotta. Będzie chujowe. No, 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 uuu, nie, nie. A. Dobra, co to w ogóle jest? Wygląda ładnie. Ciekawe, ile jest warte. Zobaczmy. Ile chodzi. Ten sprzęcik chodzi. No, w tej chwili pięćdziesiąt siedem eurocentów, ale fajny jest. Jak dla mnie warto, w końcu to pierwszy i wojskowej jakości, no to nice. Podoba mi się. Nie, e, dobrze, że nie grotto, nie czuję się jakoś specjalnie rozczarowany. Jest fajnie. Dobra, mam nadzieję, że mój pierwszy e, case wam się podobał. Może kiedykolwiek zrobię sobie więcej case'ów niż tylko jeden. <laughs> No i wkrótce chyba zacznę też nagrywać więcej odcinków z C S A, w ogóle zacznę nagrywać odcinki z C S A, więc tak więc czekajcie, a na razie trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.